W dzisiejszym odcinku supermocne buty marki C A T. A jaki to model? Zobaczcie dalej. Witam Was serdecznie na baltic B H P kropka p l. Ja jestem Paweł, a w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać buty marki C A T model Striver S trzy. Dlaczego postanowiłem wybrać ten but? Bo cały czas pytacie nas o mocne buty do różnych prac, szczególnie budowlanych, pracy em, przy wylewaniu posadzek, przy pracach, pracach stricte ciężkich, budowlanych, nie, nie lekkich, wykończeniowych i poszukujecie mocnych butów, wygodnych butów, o które, które sprawdzą się właśnie w takich warunkach i stąd pomysł na ten but. Sam but, mocna konstrukcja, to jest but klasy S trzy, wykonany z mocnej, grubej, nubukowej skóry, dzięki czemu będzie łatwy w czyszczeniu, ale o czym trzeba pamiętać, że o skórę trzeba dbać i trzeba ją impregnować. Nie jest to syntetyczny materiał, który można wyrzucić brudny i zostawić, trzeba je po prostu wyczyścić i raz na jakiś czas zawoskować, zaimpregnować, żeby dobrze, dobrze działały. Buty wyposażone w metalowy podnosek, we wkładkę antyprzebiciową. Gruba podeszwa z grubym bieżnikiem będzie dobrze trzymała w różnych warunkach, ale też będzie się łatwo sama czyściła. Ale chyba najlepiej zrobię, jak Wam je pokażę w zbliżeniu i wtedy opowiem o ich najlepszych cechach. Kiedy wpada Wam w ręce but marki C A T, model Striver, pierwsze, na co zwracacie uwagę, to jest jego masywność, bo jak widzicie mocna, mocna podeszwa, mocna, gruba podeszwa, dobrze zabezpieczona tutaj okolica podnoska w momencie, kiedy pracujecie na kolanach, czy potrzebujecie gdzieś dużo przodem podkopywać, coś uderzać, tu macie dobrze zabezpieczony nosek, jak widać ta warstwa jest naprawdę bardzo gruba. Czarna, mocna, nubukowa skóra, co widać tutaj jej grubość jest naprawdę bardzo gruba. But waży ten akurat rozmiar czterdzieści pięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa gramy, więc prawie kilogram jeden but, co już świadczy o tym, jaki jest mocny i jaki jest wytrzymały. Uchwyty sznurówek wszędzie są metalowe, więc mocne, mocno można za nie pociągać i, i, i mocno te buty wiązać. Dodatkowe zabezpieczenie jest tutaj w środku. Dzięki tej siatce będzie dobrze odprowadzane powietrze na zewnątrz. Ochrona dodatkowa ścięgna Achillesa. Tutaj nie dojdzie do jakiegoś obtarcia, bo ta, jak widzicie, ta gąbka wewnątrz, ta cała wyściółka jest bardzo, bardzo miękka i jest jej całkiem, całkiem dużo. Wewnątrz wkładka antyprzebiciowa, a jeżeli chodzi o samą wkładkę, to tutaj nawet widać, tutaj gdzie mamy piętę, cały czas masaż podczas chodzenia.
Wkładka jest dość gruba, posiada delikatne otwory wentylacyjne, dzięki czemu to powietrze będzie tutaj w środku, w środku krążyło. Jak widzicie, grubość wkładki jest na tyle, na tyle duża, że, że będzie to amortyzowało podczas, podczas chodzenia. Sam model, jak widzicie, teraz Wam pokażę brązowy, wygląda naprawdę świetnie. Mocny, masywny but z każdej strony. I co? Z bliska wyglądają jeszcze lepiej. Mam nadzieję, że Wam się podobają i już jesteście nimi zainteresowani, a dla tych, którzy już podjęli decyzję o zakupie, tutaj po tej stronie wrzucam link, który przekieruje Was bezpośrednio do sklepu baltic B H P kropka p l i tam możecie wrzucić te buty do koszyka, wybrać formę płatności, formę dostawy i jutro cieszyć się nowym modelem butów w Waszej szafie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.